Witam Was.
No, dzień dobry.
Pytaliście mnie wiele razy, czy miałem jakieś swoje akcje po służbie, kiedy użyłem mojego autorytetu jako policjanta, kiedy użyłem moich uprawnień, pomimo tego, że nie byłem w pracy, więc dzisiaj o, no właśnie trzech takich sytuacjach.
No właśnie.
Myślę, że było ich trochę więcej, ale te sobie przypominam. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Wielkie dzięki wszystkim moim patronom, którzy wspierają mój kanał. Jeżeli chcecie, możecie zrobić to samo, macie link w opisie filmu. A dzisiaj poopowiadam sobie a właściwie wam poopowiadam, bo nie sobie, ja znam tę historię, więc nie muszę sobie opowiadać. Poopowiadam wam o trzech historiach, gdzie podejmowałem interwencję jako policjant, pomimo tego, że nie byłem w pracy. Wiecie pewnie, że można tak zrobić, jeżeli wylegitymujemy się normalnie moją legitymacją, moim dokumentem, no to wtedy podejmuję interwencję dokładnie na takich samych zasadach i z tymi samymi konsekwencjami dla mnie też, jak byłoby to normalnie, kiedy jestem w pracy. Myślę, że nagram o tym jakieś shortsy, bo muszę to też jakby tak być, musi być jeden konkretny filmik, czy można podejmować takie interwencje, bo też te pytania się szczególnie w DM-ach powtarzają od samego początku, kiedy nagrywam. Od razu mówię, nigdy nie podjąłem takiej interwencji, że tam, nie wiem, złapałbym jakiegoś złodzieja po robocie, czy bym kogoś gonił, czy komuś wyciągał kluczyki ze stacyjki. Nigdy to nie było związane bezpośrednio z taką policyjną robotą, o jakiej wy byście myśleli, czyli tam, nie wiem, że do kogoś strzelałem, pościgi, piękne kobiety, szybkie samochody i duże pieniądze, nie. Zawsze to się wiązało z jakimś ratowaniem zdrowia i życia, takim bardziej, jeżeli chodzi o udzielanie jakiejś pomocy przedmedycznej. Pierwsza taka sytuacja, którą sobie przypominam, pewnie gdzieś mi się będzie w trakcie przypominać coś takiego, bo pewnie mi się zdarzyło jeszcze gdzieś komuś z wypadku pomagać. Pierwsza taka, o której pamiętam, to było, kiedy byłem w Krakowie i wtedy jakoś szedłem do sklepu chyba. Ja mam na co dzień ze sobą tam legitymację, blachę, broń. No i szedłem wtedy jakoś do sklepu i ktoś zaczął krzyczeć coś tam na przejściu takim dla pieszych, ale przez torowisko tramwajowe i ktoś tam zaczął mówić, a ktoś tam leży, chyba jest pijany, niech ktoś zadzwoni na policję, ale ziomek nie wyglądał mi, że tak powiem, na osobę, która nadużywa alkoholu.
Bo nie jestem pijakiem. Gdzie poszła butelka?
No a ludzie mówią, że wali mu z buzi alkoholem po prostu. No i podszedłem do niego, zacząłem go tam potrząsać, halo, proszę pana, czy coś się stało. On w ogóle taki półprzytomny, nie był mi w stanie nic powiedzieć. W ogóle zaczął mi swoje imię i nazwisko mówić tak z dupy. Nie wiem czemu. No i zaczęło się robić to, co się robi zawsze. Z jednej osoby, czy tam z dwóch osób, które przy nim stało, zrobiło się nagle osób 15, zaczęli się cisnąć, każdy miał swoje zdanie, nikt oczywiście nie był ani ratownikiem, ani ratownikiem medycznym tam oprócz mnie.
No i ja zacząłem mówić, że ja jestem ratownikiem, proszę mi dać tutaj pracować. Nie, bo coś tam, bo to nie tak było, bo ja widziałem w jakimś serialu, a to on w ogóle na pewno jest na...
Nie będę mówił jak.
bo od niego śmierdzi alkoholem. No i zaczęli się cisnąć na mnie, jakiś gość w ogóle mnie za ramię coś tam zaczął klepać, no i wtedy już się wylegitymowałem legitymacją, mówię, policja, niech się pan odsunie, ja sobie tutaj poradzę, pan niech zadzwoni na karetkę, bo ta osoba najprawdopodobniej ma cukrzycę i ma jakiś zjazd po prostu przy niedoborze cukru, bo to jest normalny objaw, że czuć zapach alkoholu z ust. No i zgadnijcie, co się stało. Otóż tak było. Przyjechała karetka i gość tam faktycznie miał coś z tym cukrem i zabrali go do szpitala. I z takiej czynności ja sobie potem napisałem notatkę, w ogóle zadzwoniłem od razu do dyżurnego mojego, bo musisz powiadomić w takiej sytuacji swojego przełożonego, czy tam dyżurnego, że po prostu wylegitymowałeś się będąc na wolnym, czy tam będąc po służbie i podjąłeś czynności jako policjant. Nie pamiętam nawet, czy wtedy pisałem jakąś notatkę, czy on zrobił jakiś zapis tam w SWD na ten temat. Potem w ogóle ci ludzie mnie zaczęli przepraszać, jak tam stałem, ale to już jakby ja sobie poszedłem, bo musiałem <laughs> zrobić zakupy, to było dla mnie akurat wtedy priorytetem. No ale tak, to jest coś, z czym się często spotykasz, że jak nie widzą umundurowanego policjanta, znaczy w ogóle no, nie wiedzą, że jesteś policjantem, no to każdy ma swoje zajebiście ważne zdanie, które najczęściej nie ma nic wspólnego z prawdą, nie ma jakiegoś szczególnego doświadczenia. No i dlatego też to zrobiłem, żeby po prostu zdystansować się od tych ludzi, żeby jakby byli w stanie mi zaufać, że ja wiem może trochę więcej od nich. Sytuacja druga, to już zdecydowanie bardziej dramatyczna, była taka, że wracałem skądś samochodem i pamiętam, że jechałem jakby ze strony, jakbyście jechali od strony Siewierza w stronę Krakowa, to po prawej stronie macie stację Orlen. I jechałem i dosłownie zobaczyłem tak w oddali jakiś ruch, złapałem okiem i auto, tam jest taka, tam jest, nie wiem, czy to nie jest autostrada, to jest chyba droga szybkiego ruchu albo krajówka. Była droga, tam jest potem rów i jest stacja benzynowa. I widziałem, jak auto dosłownie wybiło się z tego rowu, walnęło o ziemię, przedachowało i jeb. No i zaczął się robić korek, mi się gdzieś tam udało dopchać, nie pamiętam, czy awaryjnym pasem, czy jakoś inaczej. W każdym razie zdążyłem przed tym, aż ludzie ogarnęli, co się stało i wiecie, panika, zatrzymywanie się, zwalnianie i tak dalej. Dobiegłem do auta, ktoś już w ogóle dzwonił na karetkę i na policję, także było git. Auto na szczęście nie siadło na dachu, tylko siadło sobie na kołach i w ogóle dało się w nim drzwi otworzyć. Oczywiście poduszki wybuchnęły. Na miejscu była, już kurde nie pamiętam, chyba kobieta, jakiś gość i dziewczynka. To ta dziewczynka w ogóle w szoku zdążyła gdzieś dobiec tam do stacji i sobie usiąść pod tą stacją.
A oni siedzieli dalej w aucie i chyba ten gość był w ogóle nieprzytomny. Ta pani wysiadła z tego auta. Ten gość też mówiłem, żeby nie wysiadał, bo mówię, auto nie było jakby, nic tam się nie stało. Ja też nie miałem czym zabezpieczyć mu kręgosłupa. Wtedy to jeszcze było tak, pamiętam, w wytycznych do KPP, to było takie dosyć ważne, żeby ten kołnierz zakładać od razu. No i jakby nie mogłem ich ogarnąć po prostu, żeby siedli sobie w jednym miejscu, więc sobie usiedli gdzieś tam pod stacją wszyscy. Spytałem się, czy wszystko git, czy ich nic nie boli. Oczywiście ich wtedy nic nie bolało, no bo szok. Dosłownie nie wiem, ile to trwało, ale parę minut już była policja tym dużym samochodem. Chyba było jakieś Renault, ja nie pamiętam, nie znam tych modeli. Karetka była dosłownie może z minutę po policji. Jakby no, nadjechali, może nawet to nie było tak, że policja była pierwsza, po prostu w jednym momencie nadjechali. Ja sobie za ten czas już zdążyłem wziąć dowody od kierującego, od świadka zdarzenia, pospisywać numery rejestracyjne, numery telefonów. Wylegitymowałem się oczywiście, że jestem policjantem, żeby też już mi tutaj ludzie nigdzie nie podchodzili do mnie i mi nie pomagali, także jak przyjechał ruch drogowy, to już miał dane od wszystkich pozbierane razem z numerami telefonu. No i właściwie ja się spytałem, czy mogę jechać, bo już nie jestem tu chyba potrzebny, bo mają ogarnięte, zabezpieczone miejsce, bo była karetka, mówię, była policja, straż pożarna też zaraz przyjechała. No i odjechałem. I pamiętam, że opowiedziałem to też, od razu zadzwoniłem na jednostkę i to było dosłownie tak w przeciągu, nie wiem, w odstępie pół roku od siebie zadzwoniłem, mówię, że jest taka sytuacja, no to wtedy już z tego pisałem notatkę, no bo tam już było takie grubsze moje działania. No i pamiętam nawet jakiś komendant mnie tam wezwał, pogratulował mi jakieś tam takie głupotki. I trzecia taka sytuacja, którą sobie przypominam, bo już dawno nie miałem takiej sytuacji, żeby po służbie coś zrobić. To była bardzo prozaiczna taka sytuacja i pamiętam wtedy z tego też mi nie kazali <laughs> pisać notatki. Ale to było ciemno, ja już jechałem do siebie do mieszkania, już wtedy miałem kanał. I było bardzo dużo porozjeżdżanych jeży. I widzicie, że teraz są takie powbijane słupki, gdzieś tam uwaga jeże, coś tam pozwól mi przeżyć. Jadę sobie i u mnie jest taki, no taka droga dojazdowa, ale dosyć ruchliwa. I widziałem, że jeżyk sobie stoi na środku jezdni i ja się zatrzymałem, żeby go przepuścić, a on stoi jakby w tą stronę, w tą stronę nie jedzie. Mówię, dobra, bo go zaraz coś rozjedzie i pamiętam, zawiesiłem sobie blachę na szyi, <laughs> wstrzymałem ruch, bo były dwa auta, jechałem z tamtych stron. Miałem wtedy rękawiczki taktyczne z pracy, jakieś tam mechaniksy czy ironclady, nie pamiętam, i wziąłem po prostu tego jeża, przeniosłem go w trawę i ten jeż gdzieś tam w pizdu poszedł. No ale to taka była akcja może mniejszego <laughs> znaczenia i pamiętam, że też zadzwoniłem, żeby być jakby krytym, że tutaj sobie jakieś samowolki nie robię. No ale dyżurny mi powiedział, że też no spoko, że on sobie chyba tam to opisze i też mi się wydaje, że ja nic z tego nie pisałem innego oprócz tego, że on gdzieś to tam udokumentował. No i to chyba tyle. Także mało spektakularne rzeczy, można powiedzieć. Nie, Myślę, że wielu z ludzi z was zawiodłem, że to nie były jakieś pościgi, strzelaniny, gonienie ludzi gdzieś tam po sklepie, bijatyki z bandziorami, tylko jakieś udzielanie pierwszej pomocy i pomoc jeżom.
Borsuki, kuny, jenoty.
No ale nie zdarzyło mi się nic takiego, a nie będę tutaj szył jakichś historii z bani, które nie mają nic wspólnego z prawdą. Myślę, że zdarzy mi się jeszcze gdzieś, jeżeli będę dalej pracować w policji, coś takiego zrobić, to gdzieś tam wam to nagram. Tak mówię, każda taka sytuacja musi być zgłoszona, to nie może być taka samowolka, że wy tutaj gdzieś, nie wiem, wyjdziecie ze szmatą teraz i będziecie tam machali, bo jestem policjantem, bo tam chłopie odsuń się. No nie, jak już podejmujecie czynności, to wszystko powinno być zrobić po bożemu. Pokazujecie legitymację, legitymujecie się imieniem, stopniem, imieniem, nazwiskiem, policja, proszę się odsunąć, ja podejmuję teraz czynności i tyle. Zdarza się to dosyć często, moi koledzy też tak robili i myślę, że robić będą, chociaż też, no mówię, nie można przeginać, bo jest taka pewna granica, że są takie rzeczy, gdzie ja zareaguję na pewno, czyli jak mogę komuś uratować zdrowie i życie, ale z drugiej strony czemu ja mam robić coś, za co mi normalnie płacą w czasie wolnym i mi wtedy za to nie zapłacą? Nie wiem, no ktoś drze mordę na ulicy na przykład, albo tam, nie wiem, robi jakieś inne takie błahe rzeczy, no to czemu ja mam to robić w czasie wolnym? To mogę zadzwonić na policję po prostu, że ktoś taki jest, się jakoś dziwnie zachowuje, czy tam robi jakiś syf, no ale ludzie, nie będę podbijać, wiecie, do kogoś, kto pije browara na przykład, albo nie wiem, śmieci kiepami gdzieś na ławce po służbie z blachą i robić swoje <laughs> roboty za darmo. No, tak nie wygląda. Też gdzieś mam taką filozofię, że jak tylko mogę komuś pomóc i uratować jego zdrowie i życie, to spoko, ale jak mam reagować na coś, za co mi płacą, jakby nie stanie się nikomu żadna krzywda, jak tego nie zrobię, no to nie mam zamiaru po prostu tego robić. No wy też pewnie nie wykonywalibyście swojej pracy gdzieś zarobkowej za darmo, prawda? Słuchajcie, jeśli macie jeszcze jakieś pytania co do podejmowania interwencji, to dawajcie w komentarzach. Staram się gdzieś tam przez pierwsze, powiedzmy, 12 godzin odpowiadać na komentarze pod filmem. Zapraszam na mojego Instagrama. W ogóle dostałem jakiegoś shadowbana ostatnio znowu, bo kojarzę takiego typa Janek43, on jest ratownikiem medycznym, ma swojego Insta, to jest mój ziomek, prywatnie też się znamy. No i gdzieś go tam zbanowali za jakąś pierdołę, za jakieś wyrażenie swojej opinii na temat pewnej grupy religijnej, która jest dominująca w naszym kraju, tak wam podpowiem. No i ja go jakby w tym wsparłem i Instagram dał jemu bana, a potem <laughs> dał mi bana i nie wiem, miałem go przez 3 dni, także nie wiem, czy dalej nie mam jakiegoś shadow bana, bo mi tam ludzie pisali, że się nie wyświetlam, ale już mogę postować, także myślę, że coś tam będę wrzucał znowu, bo ostatnio to było niemożliwe po prostu. No i tyle, dobra, bo się rozgadałem na koniec o jakichś pierdołach, także trzymajcie się i hej.